Cześć. To jest nasz kolejny.
A pokażę ci, ja mam to.
Tu jest w ogóle kolejna.
Ja mam to i będę miała i jeszcze chcę albo napój, albo jajko. Albo parówkę. Albo robię.
Ja bym rogalika na chęć. Robi wrażenie. W ogóle wszystko to zgram na kapsucie i no. O, kinderka, arcy jajko. Dużo jaj. Takie duże jajko. Jest bardzo chrupiące. Bo jest w skorupce. Tego ugotuję. Właśnie z Staszem przeszukaliśmy cały sklep i no. No.
Co mamy jakieś żarty? Tu mamy papieroski. Te są najlepsze, te polecam. Pokaż.
No, dobra. Nie wiem właśnie jak teraz to wrzucić, chyba że to na czymś obrobię albo no.
Babcia!
No, no, no.
Kupujemy?
Da, da, ra, ri, ba, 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 ba.
Nie wiem, to pewnie ja nie lubię, ja nie wiem,
W ogóle to już 4 minuty trwa. Albo 5. Spojrzę, no chyba tak 4 i kilka sekund.
To bierzemy.
A to weź trochę nakładź.
Da, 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 da.
Cukierki lubisz?
Co?
Jakie cukierki lubisz ty? Dla siebie?
Co?
Zobacz.
Może jakiś delicki?
Żelki? No to żelki jeszcze mamy, ja kupiłam żelki.
A delicy?
Ale wiesz co możemy wziąć?
Tak, czekolada.
Nie? Tak?
Więc właśnie będziemy iść do kasy.
Tusiu.
Jak wiecie, widzowie, to nie wiem, czy to będzie na YouTube, ale się postaram. Dobra, to widzimy się przy kasach. O, widzimy się przy kasach. Dobra, więc już sobie zbierzemy cukierki, który ja te lubię. Jeszcze mam tego fajnego, może sobie tego zabierzemy, bo go też trochę lubię. Tego może być, jak są tam nawet troszeczkę ich jest. To lubię najbardziej. Sobie jednego galaretę zabierzemy. Jeszcze władujemy sobie.
Co by jeszcze tu władować? O, jeszcze jest ten cukierek. Dobra, to będzie taka relacja. Dobra. Jakbyście chcieli wiedzieć, to jest troszeczkę cię w ogóle <laughs> tylko jedną ręką. Będzie mi ciężej. Telefon jedną ręką. Dobra. To jest taka relacja z Biedronki.
Marcel, co jeszcze masz?
Pracownik proszony na linię kas.
Co masz, Marcel?
Idę szybko zająć miejsce.
A my to mamy w domku, Marcelku.
No, kupiłem jak to się sobie.
No to dobrze, ale jeszcze wiesz co, to idź sobie zamień, tylko jeszcze Mieszko. Zamień sobie. Dobra.
Maggi. Więc widzimy się przy kasach. W kasach, dobra. Dobra. Więc już jesteśmy przy kasach. Więc sobie wybieramy z naszą gazetki. Dobra, to jest taka Lego i sobie przeglądamy. Ale wybaczcie, że się nie było przywitania, ale no. Cześć, witajcie, no. I łapka w górę, nie zapomnijcie i sub. Oczywiście z dzwoneczkiem.
Żegnamy się?
Co? Żegnamy się, pa. Nie! Nie! Zosia tylko tak żartowała. Nie ma. Siema, siema. Co za ściema, ściema.
Albo patrz.
Nie. Ej, cześć! Czemu ty tak wyglądasz jak ja? Pikachu! Pokemony, no Biblia, to nie.
Znacie jajko.
Że jajko jest bardzo chrupiące, bo jest takiego skorupce.
Albo znacie jeszcze parówę.
Gdy go gotuję, bo jajko się dzikuje.
Albo patrzcie banana.
Gdy go spróbujesz, to będziesz tym jajkiem.
Patrz, pokaż mnie.
Sęka o jajko. Sęka o jajko.
Albo jeszcze patrz.
Jajko. Więc taka Julie Julie. Jestem twoim fanem. Julie.
Na. Crackers. Ale tutaj raczej nie ma, ale sobie poszukam.